Ya son más de diez años metiéndole y todavía sueno como nuevo. Balvin no tiene relevo, me sobra el dinero, el respeto y los huevos. Yo, cada movimiento que hago, el juego otro nivel lo elevo. Tú sonaste, te apagaste y no llevas ni la mitad de lo
We're shifting! Watch the containers!
Dzień dobry, e, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wojak i witam w kolejnym spotkaniu z kampanią Call of Duty Modern Warfare dwa.
Zrozumiałem, jak sytuacja.
Kilometr od bramy z Soapem i Ghostem.
Rozumiem, powodzenia. Bez odbioru.
Nieźle, Alejandro. Gaz, idź za nim. Ruszamy.
Strzelać bez rozkazu. Uwaga!
Tak?
Chwila, słuchajcie.
Pułapki.
Alarmy. Pewnie je zaminowali.
Kurwa mać, Graves. Zobaczmy. Leci dym. Hm.
Ja pierdolę.
Niezły tor przeszkód.
Musimy je wyłączyć.
Tak jest.
Ostrożnie.
Zrobione.
Dobra, dalej będzie tego więcej. Nasłuchuj. Ruchome lasery. Rury je blokują, możemy się prześlizgnąć.
Dobra myśl, pułkowniku.
Co on zrobił z moją bazą? Kiedy dopadniemy Gravesa, zabiję go powoli.
Ruszaj, gdy będzie czysto.
Tak jest.
Rób swoje, Gaz.
Gotowy.
Dalej będzie tego więcej.
Ruszamy.
Moi ludzie korzystali z tych tuneli. Mieliśmy tu manewry. Pamiętasz szkolenie, Vaquero?
Jak mógłbym zapomnieć, dowódco? Dobrze nas wyszkoliłeś.
<laughs> Dobry z ciebie żołnierz. Kiedy będzie już po wszystkim, zrobimy grilla na moim ranczu. Upieczemy albastor.
Moje ulubione żarcie.
Moje też. Szukaj ładunku.
Znajdź to, sierżancie. Dobra.
Dalej naprzód.
Widzisz drzwi? Skręć w lewo. Psst. Nie jesteśmy tu sami.
Cienie.
Ilu ich jest?
Trzech. Weź gościa po prawej.
Dobry strzał.
Co za cholerny labirynt.
Dobrze, że macie mnie. Tędy. Graves zastawił pułapki, ale nie zmienił szyfrów.
Nie spodziewali się nas.
Co tam jest?
Tędy wejdziemy na powierzchnię.
Może być więcej ładunków.
Słyszycie to?
Rzuć dym gaz.
Poszedł. Miałeś rację, kapitanie.
Za tobą.
Wróg! Załatwione. Chodźmy.
Za mną. Prosto i w prawo.
Ciekawe z tymi pułapkami, powiem wam. Ciekawy motyw.
Nie strzelać. Jesteśmy w samym środku bazy. Przejmiemy helikopter i wzbijecie się w powietrze, kapitanie. Za mną, gaz.
Idę. Tuż za tobą.
Dwóch przy śmigłowcu. Załatwmy ich. Kilku cieni przy śmigłowcu. Z przodu. Dobry strzał. Brawo sześć, helikopter jest wasz. Wzbijcie się i bądźcie w kontakcie radiowym.
Tak jest.
Alejandro, jak dobry jest twój pilot?
Mój najlepszy. Powodzenia, kapitanie. Gaz, ruszamy do środka.
Jaki jest szyfr?
sześć dwa siedem. Oby wciąż działał.
Bingo, wchodzimy.
Dobra, za mną. Duchy, jedynka jest w środku.
Bierzmy go, sir.
Do wszystkich. Jesteśmy w powietrzu, widzę was.
Tak jest, Brawo sześć. Dwójka zmierza do bramy. Oznaczymy cel i możecie atakować.
Graves pewnie okopał się w sztabie.
W środku się rozdzielimy, a śmigłowiec oczyści nam drogę.
Przegonimy cienie, znajdziemy Gravesa i go załatwimy. Zrozumiano?
Oczywiście, poruczniku. Duchy, przygotować się do forsowania.
Soap, łap wskaźnik i oznacz Price'owi cele.
Tak jest.
Mogę działać.
Proszę o ostrzał! Cel oznaczony! Widzę cel, rozpoczynamy ostrzał.
Dobry ostrzał, Brawo sześć.
Zrozumiano, znajdźcie Gravesa w sztabie. Alejandro, wykorzystaj chaos i przebij się do Valerii.
Za mną! Ruchy, ruchy! Jeśli Graves jest w sztabie, musimy go znaleźć.
Jesteśmy gotowi do ostrzału. Czekamy na sygnał, Soap.
Proszę o ostrzał! Oznaczono cel!
Namierzony, zaczynam ostrzał.
Strzelają do nas z K M-u spod wieży, rozwalcie go!
Cel oznaczony!
Potwierdzam, atakuję swój cel.
Wieża się sypie.
O!
Gotowi na ostrzał, Soap. Daj nam znak.
Wzywam ostrzał! Cel oznaczony!
Cel namierzony. Ognia.
Przejdź przez koszary do
Głównego budynku. To sztab, tam powinien być Graves.
Ta wieża może być skrótem do sztabu.
Soap, masz wsparcie powietrzne w pogotowiu.
Cel oznaczony. Strzelaj bez rozkazu.
Potwierdzam, atakuję twój cel.
Chyba trzeba trochę do przodu się posunąć. O, jest facet. Dobra, leży chyba. A, patrzcie, jak odwróciłem uwagę. Kurde. Dobry. Panom. O, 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 gościu z pancerzem to się nie pcham. Dobra. Czemu to nie ma jak w Warzone, że... Że, że tak jak potrójnie naciśnie, to kurde się ładują trzy płyty naraz.
Potrzebuję magazynu.
Cel oznaczony do ostrzału!
Widzę cel, rozpoczynamy ostrzał. Soap, tu Bravo sześć, gotowi udzielić wsparcia.
Niech helikopter ostrzela ten pojazd, Soap!
Cel oznaczony, możecie walić!
Cel namierzony, ognia.
To budynek Fuerzas Especiales. Graves może tam być. Wciąż wisi tu wasza flaga. I niech tak zostanie. Soap, sprawdź te drzwi.
Zamknięte. Rudy, masz coś?
Ładunek wybuchowy.
Nieźle.
Możemy atakować cele w środku. Jeśli zobaczycie Gravesa, zdejmijcie go.
Hej, Rudy. Przykro mi z powodu twojej bazy.
Mnie też, bracie.
Odpalaj.
Trzy, dwa, jeden. Odpala!
Bingo, wchodzimy.
Dobra, za mną. Duchy, jedynka jest w środku.
Rozumiem.
Bierzmy go, sir.
Będzie tam pełno cieni. Bądź cicho, a przeżyjesz.
Tak jest, za tobą, pułkowniku.
Uwaga!
Możemy się nimi zająć.
Czysto! Dobry strzał.
Czas iść po Walerię.
Śmigłowiec ściągnął ich uwagę.
Mamy szansę się prześlizgnąć.
Dokładnie. Trzymają Walerię w hangarze trzy. Przekradniemy się tam.
Tak jest, hangar trzy.
Chyba czysto.
Zgadza się. Wiedziałeś, że Graves coś kombinuje?
Zawsze miałem oko na Gringos, ale jednak ufałem mu.
Źli ludzie czasem czynią dobro.
Dobrzy ludzie czasem czynią zło.
To prawda.
To, to prawda.
Ostrożnie! Drzwi otwarte.
Brawo sześć, gaz. Wchodzimy do hangaru. Szyfr.
sześć dwa siedem. Waleria jest w kontenerze po drugiej stronie hangaru. Na pewno ma obstawę. Zróbmy to po cichu.
Powinniśmy pana wesprzeć, sir.
Ładnie obgranatowali, uhuhu. No. Noż te pancerze, kurde, no.
Czysto.
Czysto.
Do kontenera, już!
Valeria!
Bingo.
Zabezpieczmy pozycję, aż Soap, Ghost i Rudy dorwą Gravesa.
Gaz do Bravo sześć, więzień zabezpieczony.
Tak jest, zachować czujność. Idziemy po Gravesa.
Rodolfo ma szyfr do drzwi?
Nie, ma coś nieco mocniejszego. <laughs>
Zamknięte. Rudy, masz coś?
Ładunek wybuchowy.
Nieźle.
Możemy atakować cele w środku. Jeśli zobaczycie Gravesa, zdejmijcie go.
Hej, Rudy. Przykro mi z powodu twojej bazy.
Mnie też, bracie.
Odpalaj.
Trzy, dwa, jeden. Odpalaj!
Wrogowie! Pierwsze piętro!
Zwiewa, wchodzimy.
Jazda, jazda! Pierwsze piętro! Ruchy! Graves nam ucieka!
Chyba czysto. Daleko nie zwieje, gdzieś się okopie. Idziemy do sterowni. Z tyłu jest wyjście.
Graves musiał nim uciec.
Dupa w troki. Znajdźmy go.
Do wszystkich, uwaga, Graves uciekł przez mur.
R P G!
Dostaliśmy! Dostaliśmy!
Price!
Spadamy! Spadamy!
O, w dupę. Kapitanie!
Jebany w dupę Graves. No to powstrzymajmy go.
Mam cię, idziemy. Skończmy z tym dupkiem.
Ech. Złap mnie za rękę.
A! Ghost, idziesz?
Nie. Price i pilot potrzebują pomocy. Załatwcie to we dwóch.
Popatrz!
To nie nasz.
Ja pierdolę, Graves ma pierdolony czołg!
Jeszcze jak?
Zdaje się, że myśliwi stali się zwierzyną. Niezły kop w dupę, co?
Chętnie przywalę tego skurczybyka.
Żeby dorwać Gravesa w czołgu, potrzebujemy czegoś cięższego. To nasz poligon. Mamy tu sporo sprzętu. Rozejrzyj się. C cztery są. Rozwal nim czołg Gravesa.
Ty i twoi meksykańscy kumple zadarliście z niewłaściwym gościem, McTavish.
Wyłaź, pogadajmy o tym.
Myślicie, że to jakaś jebana gra? Chcecie się zabawić w wojnę? No to zabawimy się w wojnę! Jeden z was zginie jako ostatni. Na kogo wypadnie?
Pierdol się, Graves!
Masz zdrową niechęć do władzy, są. To mi się w tobie podoba.
Jesteś przydupasem Sheparda. Płacą ci za łamanie zasad.
Mamy tu tylko dwie zasady. Wygrywasz albo spadasz. Zgadnijcie, którą wybrałem. Trzeba było wracać do domu, kiedy miałeś szansę, Soap. Ty i ten zamaskowany dupek, który chowa się za mundurem.
Bum! Pieczony.
Też nosiłeś ten mundur.
Ten mundur tylko was ogranicza. Ja zrzuciłem to jarzmo.
Jak pieprzony wąż skórę.
Jak prawdziwy żołnierz, ty.
Chciałeś mieć własną armijkę. W prawdziwej nie dawałeś rady.
<laughs> I kto to mówi? Niezły żart. Choć w sumie pamiętam jeszcze, jaki to był cyrk. Zmierzasz prosto do piekła, synu. Mówiłem ci, żebyś wracał do domu, ale nie posłuchałeś.
Zawiśniesz za to.
Nie pierdol mi tu o honorze, Johnny. Za tydzień będę sączył tequilę, zastanawiając się, gdzie schowałem waszą trumnę. Nie myśl sobie, że uno, quattro, uno to twoi kumple, Rodolfo. Żadni z nich przyjaciele.
Gardzą tobą. Kiedy będzie po wszystkim, twoich kumpel unos vaqueros na lodzie, pendejo. Comprende? Ten nieźle oberwał.
Udało ci się, Soap.
Nam się udało, hermano.
I to z karabinem na czołg.
Dokładnie. Soap do Ghosta. Jestem z Rudim. Graves nie żyje. Co z Price'em?
Wściekły. Zgubił dobre cygaro, kiedy dostali. Pilot też jest cały. Bez odbioru.
Alejandro, baza jest zabezpieczona. Graves nie żyje. Ruszamy do ciebie.
Co się stało, żałosny vaquerito? Czyżbyś rozpętał wojnę? Wygląda na to, że wszędzie siejesz przemoc, czyż nie?
To nie ja się z tobą układałem, tylko oni.
I właśnie na tym polegał twój błąd.
Wiedziałaś o trzeciej rakiecie.
O, nie liczyłam ich. Mam od tego ludzi.
Ona łże!
Gdzie Hasan? Gdzie jest ostatni pocisk?
W Chicago.
Co tu się odpierdala?
Obiecałam, że powiem, gdzie jest, a nie, że go powstrzymam.
Ty pierdolona żmijo. Ostrzegałem, że tak będzie, nie?
Prowadzę biznes, seniores. Rozwój albo śmierć. Tak już działa ten świat.
Właśnie stałaś się celem.
Nie. Celem stało się Chicago. A teraz spieprzajcie z Las Almas i weźcie się za szukanie gnoje.
Na razie jest twoja. Ale wrócimy tu.
Będę na was czekać.
Chodźmy.
No dalej.
Soap, przygotuj się i łącz z Laswell. Hasan i Rakieta są w Chicago.
Tej nocy Las Almas może spać spokojnie.
W ciągu doby będę wolna! W odróżnieniu od was, vaqueros.
Trochę posiedzisz za to, co zrobiłaś.
Nie liczy się to, co zrobiłam, a to, co mi udowodnią.
Idź, masz sporo roboty.
Walcz o lepsze jutro, hermano.
Do samego końca, bracie. Czołem, amigos. Ghost! Odezwij się czasem!
To jest!
El Sin Nombre twierdzi, że trzeci pocisk przemycono do U S A przez port w Chicago.
Wiozą go Hasan i jego siepacze z Al-Qatali.
Nie wiemy, gdzie dokładnie znajduje się pocisk, ani dokąd go zabierają.
Wiemy, że Hasan trafił do centrum Chicago, do budynku firmy fasadowej kartelu Las Almas.
Policja otacza kordonem ulicę dookoła budynku. Szukają skradzionego kontenera z bronią. Nie wiedzą, że chodzi o rakietę. Sądzimy, że Hasan zaszył się w zabezpieczonej serwerowni na pięćdziesiątym czwartym piętrze budynku. Będę na dole, spróbuję namierzyć rakietę.
Razem z Marines wkradniemy się na parter od strony rzeki Chicago. Polecę na stanowisko naprzeciwko celu, żeby was osłaniać.
Wylądujemy śmigłowcami na dachu budynku. W jednym będą Marines, w drugim ja i Soap.
Kiedy Gaz i Marines wedrą się z dołu, Price i Soap ruszą z góry. Soap zjedzie po linie na piętro z serwerami. Weźmiemy Hasana w kleszcze. Główny cel misji to znaleźć i powstrzymać pocisk. Udzielamy wam pozwolenia na zabicie Hasana. Warta jeden do Bravo sześć. Przedpole zabezpieczone. Mamy potencjalny trop w sprawie pocisku. Wkraczamy.
Ale to oczywiście, moi drodzy, już w następnym odcinku. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę, a także za wszystkie łapki w górę oraz za wszystkie komentarze. E, mam nadzieję, że ta misja i ten odcinek wam się podobały. E, wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do, do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.